Cześć, witam Was w podcaście do Meritum Prawniczy Sprint. Z tej strony Tomasz Ejtminowicz, radca prawny. Kontynuujemy naszą miniserię sprintów dotyczących praktyki RODO w działalności software house'ów. Ponownie witam w studiu mecenas Patrycję Cydejko z naszej kancelarii, czyli z Meritum Kancelarii Radców Prawnych. Cześć Patrycja.
Cześć Tomku.
Patrycja jest ekspertką od ochrony danych osobowych i poza dziesiątkami wdrożeń RODO GDPR w różnych modelach biznesowo-technologicznych, no między innymi opiekuje się działką RODO dla naszych software house'ów. Dziś porozmawiamy o dosyć newralgicznej w ostatnich latach kwestii, czyli o tym, jak połączyć bezpieczeństwo danych z dostępem do tańszych pracowników, głównie na wschodzie. No bo wyobraźmy sobie, że znaleźliśmy fajnych deweloperów w Indiach, daliśmy im dostęp do aplikacji, którą budujemy na rynek europejski. Do tej aplikacji zmigrowaliśmy wszystkie dane produkcyjne, w tym dane osobowe użytkowników, klientów sklepu na przykład internetowego. I tu nagle okazuje się, że jakimś trafem ci nasi Hindusi wypuścili te dane z rąk i one zaczynają hulać gdzieś w przestrzeni od Bangladeszu dookoła świata przez Fidżi po Senegal. No i właśnie, porozmawiamy dzisiaj o tym, w jaki sposób bezpiecznie zrobić transfer danych poza EOG. Czy można dane osobowe wytransferować do umownych Indii albo na Białoruś. Chciałbym też porozmawiać z Patrycją o tym, czy możemy wysłać naszego pracownika na workation do przykładowego Bangladeszu. I również chciałbym porozmawiać o tym, czy możemy korzystać czy możemy korzystać bezpiecznie zgodnie z RODO z narzędzi technologicznych typu Jira, których dostawcy są poza EOG. No, na przykład w Chinach albo na drugim biegunie w USA. Patrycja, powiedz mi, czy takie działania tak generalnie są ok, czy nie ok z perspektywy RODO? Czy możemy robić wszystko z danymi i transferować je dowolnie poza europejski obszar gospodarczy, czy to jednak jest poddane pewnym restrykcjom?
Przekazywanie danych poza EOG w dzisiejszych realiach jest tak naprawdę takim nieodłącznym elementem funkcjonowania biznesów, z którymi mamy do czynienia.
Globalnego. Mhm.
Dokładnie tak. I to wynika z przyczyn czy to ekonomicznych, czy jakiegoś rodzaju działań optymalizacyjnych. I oczywiście możemy takich transferów dokonywać, natomiast jako podmiot, który działa w Unii Europejskiej, jesteśmy zobowiązani do stosowania RODO i musimy z tego względu stosować pewne obowiązki, które RODO na nas nakłada. Wynika to z tego, że na terenie Unii Europejskiej mamy zapewniony pewien standard ochrony danych osobowych Jest on narzucony przez RODO, a w innych krajach poza tym obszarem no już takiej pewności co do bezpieczeństwa nie mamy. Dlatego właśnie RODO mówi o transferze danych do tak zwanych państw trzecich i to jest sytuacja, kiedy administrator, czyli nasz klient, albo my jako procesor, czyli software house, podlegamy pod RODO i chcemy przekazywać dane właśnie poza EOG.
No i jakie są sytuacje, jakie rodzaje transferów można sobie tu wyobrazić?
Myślę, że najczęściej w praktyce mamy do czynienia z takimi dwiema perspektywami. Jedno to jest właśnie korzystanie z różnego rodzaju narzędzi informatycznych, gdzie mamy dostawców międzynarodowych, albo mamy właśnie kwestię podwykonawstwa, czyli jako software house mamy naszych podwykonawców, którym zlecamy usługi, którzy na stałe bądź przez jakiś określony czas mieszkają poza EOG.
Na przykład, nie wiem, w Brazylii. No dobra, no to pytanie, czy można przekazywać dane osobowe?
Dokładnie.
Jesteśmy procesorem, opiekujemy się aplikacją i czy możemy dane osobowe użytkowników aplikacji transferować do tej właśnie Brazylii czy do Indii? Czy to jest możliwe?
Tak, jest to jak najbardziej możliwe. Możemy podzlecać usługi osobom spoza EOG, natomiast musimy spełnić pewne dodatkowe wymogi z RODO, których celem jest zbliżenie, zapewnienie takiego bezpieczeństwa tych przekazywanych danych na takim samym poziomie, jak to się dzieje u nas w Unii Europejskiej.
Jakiego rodzaju to są wymogi? Czy każdy kraj ma takie same wymogi? Czy to jakoś się rozróżnia? Czy są jakieś gradacje tych wymogów? Jak to wygląda?
Sprawa jest dość prosta, jeżeli nasi podwykonawcy przykładowo pochodzą z tak zwanych krajów bezpiecznych. Są to kraje, co do których Komisja Europejska przeanalizowała obowiązujący tam porządek prawny i wydała takie decyzje, w których stwierdzono, że w porządku ustawodawstwo tych krajów pozwala, zapewnia taki powiedzmy optymalny poziom ochrony, który jest zbliżony bądź taki sam jak RODO.
Jakie to przykładowe kraje są?
Przykładowo jest to Szwajcaria, Wielka Brytania, Argentyna, Kanada czy Japonia. Więc jeżeli mamy takiego podwykonawcę z Japonii, to tak naprawdę tylko badamy, ok, on jest z Japonii, komisja wydała decyzję, więc mamy tutaj zapewnione bezpieczeństwo.
Ale czy tutaj chodzi o kraje, które tylko formalnie na papierze spełniają ten równorzędny poziom ochrony co RODO, czy chodzi o kraje, które szerzej po prostu są bezpieczne technologicznie, tak z perspektywy technologicznej?
W pierwszej kolejności to komisja na pewno bazuje po prostu na porządku prawnym, który mamy przyjęty w przepisach, ponieważ jest to pewna taka kontrola abstrakcyjna gdzieś, więc sprawdzamy, dokładnie, sprawdzamy, jakie tam są funkcjonujące zasady.
Warunek wyjściowy.
No, ma też znaczenie dla takiej oceny oczywiście, jak to w praktyce funkcjonuje, czy są jakieś planowane zmiany legislacyjne, jak funkcjonuje w ogóle ta ochrona, jaka jest kultura ochrony danych osobowych, czy w ogóle ona istnieje. Także wszystkie te elementy oczywiście mają duże znaczenie. Pokazuje to chociażby to, że takie decyzje mają po kilkadziesiąt stron uzasadnień, także komisja faktycznie dość szeroko, szczegółowo się nad tym pochyla.
I rozumiem, że te kraje bezpieczne to są konkretne kraje z listy zatwierdzonej przez Komisję Europejską, tak? Policzalne.
Tak, to jest kilkanaście krajów, które są wprost wskazywane, że wobec nich została wydana taka decyzja i te konkretne kraje zostały uznane za kraje tak zwane bezpieczne.
Mhm. No a jeżeli interesuje nas transfer danych do innych krajów spoza tej listy pozytywnej, czyli na przykład chcemy wytransferować dane do Indii, to czy to jest niemożliwe, czy możliwe?
Wobec tych krajów faktycznie takiej decyzji nie ma, natomiast jak najbardziej transferu możemy dokonać. Musimy tylko oprzeć się w tym przypadku o jakieś dodatkowe zabezpieczenia, które są wprost wskazane RODO, żeby tą ochronę danych zapewnić.
Jakie to zabezpieczenie?
Najczęściej w praktyce stosowane są standardowe klauzule umowne. Ich treść jest ustalona przez Komisję Europejską. Ich celem jest też zapewnienie pewnego standardu ochrony, które te klauzule gwarantują. I zawierają one postanowienia dotyczące właśnie kwestii powierzenia przetwarzania danych, ich przekazywania.
Czyli mamy podwykonawcę, którego znaleźliśmy w Indiach i żeby zanim przekażemy mu dane osobowe, zanim powierzymy, mówiąc formalnie, prawidłowo, zanim powierzymy mu dane osobowe, musimy uzyskać od niego co? Podpisanie tych standardowych klauzul umownych?
Tak, standardowe klauzule są takim dokumentem tak samo jak umowa, trzeba je podpisać. Obojętna jest już tutaj systematyka, czy to będzie element umowy powierzenia przetwarzania danych, jakiś załącznik, czy załącznik do umowy głównej, to nie ma znaczenia. Natomiast ważne jest, żeby wykazać, że wzięliśmy te klauzule, chcemy je stosować i też w pewnym zakresie je dostosowaliśmy do danego transferu.
Mhm. A czy jest naszym obowiązkiem jakaś ocena ryzyka, jeśli chodzi o kraj, do którego dane przekazujemy, bądź też konkretnego podwykonawcy, do któremu te dane przekazujemy?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chcemy dokonać transferu danych do krajów, które nie zaliczają się do tych krajów bezpiecznych, to oprócz zapewnienia tych dodatkowych zabezpieczeń, jak standardowe klauzule, musimy dokonać tak zwanej oceny transferu. Czyli musimy zastanowić się, poniekąd zrobić to, co robi Komisja Europejska, ale my we własnym zakresie.
Mhm.
Musimy się zastanowić nad tym, jakie przepisy obowiązują w danym kraju, czy w ogóle tam są jakieś przepisy z zakresu ochrony danych osobowych. Jeżeli tak, no to czy są one egzekwowane, czy osoby, których dane dotyczą, mogą jakoś swoje uprawnienia realizować. I w ten sposób oceniamy, czy w tym kraju jest jakiś taki poziom tej ochrony zapewniony, który sprawia, że faktycznie mamy zasady podobne jak w RODO.
Czyli powiedzmy Rosja, znaleźliśmy tam świetnego podwykonawcę, ale nie jest na liście krajów bezpiecznych określonych wprost przez Komisję Europejską.
No i co? Wystarczy, że tej firmie z Rosji wyślemy standardowe klauzule umowne i spoko, i mamy czyste ręce? Czy właśnie musimy, jak rozumiem, ocenić, czy ten kraj, Rosja, zapewnia bezpieczeństwo tych danych, prawda? Bo rozumiem, że nawet jak wyślemy, że samo wysłanie standardowych klauzul umownych do firmy z Petersburga, to nie jest wystarczający akt staranności z naszej strony, prawda? Powinniśmy raczej przewidywać, że to będzie firma, która jest powiązana z jakąś farmą trolli na przykład.
Tak, dokładnie tak. Też trzeba pamiętać o tym, że standardowe klauzule umowne nie mają mieć takiego charakteru po prostu sztuka dla sztuki, dokument dla dokumentu.
Mhm.
One też w sobie regulują, wymagane jest uregulowanie takiego załącznika, w który wprost wskazuje jakieś dodatkowe środki techniczne, które musimy stosować, czyli na przykład, nie wiem, odpowiednie VPN-y, kwestie logowania, uwierzytelniania, wszystkie takie te kwestie, które mogą mieć istotniejsze znaczenie właśnie z uwagi na to, że mamy ten transfer poza EOG. I oprócz tych standardowych klauzul właśnie, żeby w ogóle je wysłać i móc ocenić, czy te standardowe klauzule mają sens, to musimy właśnie najpierw ocenić to ustawodawstwo w danym kraju, czy w ogóle mimo tego, że zawrzemy te klauzule umowne, to czy one w ogóle będą miały zastosowanie, będą egzekwowane.
Ustawodawstwo, ale też to, w jaki sposób te dane są w praktyce chronione i czy są te dane jakoś objęte jakimś zagrożeniem, prawda?
Dokładnie tak. No przykładowo to, co weryfikujemy też właśnie biorąc pod uwagę analizę ustawodawstwa, no to są właśnie takie te kwestie, czy osoby mogą skutecznie realizować te swoje prawa, czy są jakieś mechanizmy dbałości o to bezpieczeństwo danych, ale też przykładowo takie kwestie techniczne, czy na przykład jakieś podmioty z naszej perspektywy nieuprawnione mogą mieć dostęp do danych, co na przykład było punktem spornym.
Mhm. Służby, prawda?
Dokładnie.
Mhm. A jeżeli mamy już stosowane standardowe klauzule umowne, to czy musimy zawierać z takim podwykonawcą w tym kraju umowę DPA?
Tak, jak najbardziej musimy zadbać o oba dokumenty. Wynika to z tego, że standardowe klauzule umowne, tak jak wspomniałam, mają zapewnić pewien taki określony, jednolity standard ochrony danych osobowych. I z tego też względu my nie możemy ingerować w ich treść poza bardzo ściśle określonym małym obszarem.
To jest treść redagowana przez Komisję Europejską.
Dokładnie tak. My bierzemy te standardowe klauzule tak jak są, możemy dokonać bardzo minimalnych jedynie zmian i w takim formie one muszą funkcjonować.
Mhm.
Z tego też względu one są na pewnym poziomie ogólności.
Mhm.
W praktyce więc zawieramy również umowy powierzenia przetwarzania danych z tego względu, żeby uregulować takie kwestie jak kwestie audytów, te kwestie poufności, o których wspominaliśmy, kwestie zgłaszania naruszeń i procedur w tym zakresie, czy właśnie na przykład ograniczenie odpowiedzialności.
Czasów reakcji.
Dokładnie.
Mhm, okej. Dobra. A czy są jeszcze jakieś inne sposoby, na podstawie których poza tą listą bezpiecznych krajów i poza stosowaniem standardowych klauzul umownych, czy są jeszcze jakieś inne sposoby, którymi można transferować dane do krajów No nie chcę tu uprawiać jakiejś postkolonialnej publicystyki, ale do krajów trzeciego świata.
Tak, RODO również przewiduje pewien katalog wyjątków, czyli to są sytuacje, kiedy dojdziemy do wniosku, że przeanalizowaliśmy ustawodawstwo danego kraju, mamy te standardowe klauzule, ale tak naprawdę w praktyce dochodzimy do takiego wniosku, że te standardowe klauzule niewiele dadzą i tak jednak średnio ten poziom można zagwarantować. Wtedy wchodzimy w tę sferę wyjątków, kiedy dokonujemy transferu bez ich zastosowania. Może mieć to miejsce wtedy, kiedy mamy zgodę na taki transfer, czyli poinformowaliśmy osobę, czy to na przykład naszego klienta, czy osoby, których my dane zbieramy, o tym, że musimy po prostu, chcemy transferować te dane do danego kraju, który tych bezpieczeństwa nie zapewnia.
Mhm.
No i tutaj po prostu odbieramy w tym zakresie zgodę.
A od kogo tą zgodę trzeba odebrać?
Tą zgodę powinniśmy odebrać tak naprawdę od osoby, której dane transferujemy. W takim przypadku, jeżeli jesteśmy software house'em i klient powierza nam dane osobowe i w takim razie nie my te dane zbieramy, my mamy tą ograniczoną możliwość kontaktu z osobami, których dane dotyczą.
A no właśnie.
W takim przypadku najczęściej jest tak, żeby zapewnić pewną spójność i jednolitość działania software house'ów, to odbieramy zgodę od klienta. On musi być przede wszystkim właśnie też poinformowany o tym, że taki transfer będzie. My zabezpieczamy ten transfer, odbierając od niego zgodę, która zabezpiecza nam transfer do różnych możliwych krajów i ten klient automatycznie również wie, że musi poinformować osoby, których dane zbiera, że taki transfer będzie dokonywany.
Ale klient z reguły nam przekazuje taką paczkę w postaci bazy danych, prawda? I jeżeli klient nam powie, ok, transferujcie je do Burkina Faso, to my możemy to zrobić, to z tą całą paczką danych, bazą danych osobowych użytkowników jego?
Jeżeli mamy zgodę klienta, to tak.
Okej, ale to rozumiem tak czy inaczej, on w jego dobrze pojętym jest interesie zadbać o to, żeby on miał z kolei zgodę od tych użytkowników. Halo, zgadzamy się na to, żeby zgadzam się na to, żeby moje dane poszły do Burkina Faso.
Tak, musi taką zgodę mieć. Jeżeli nie będzie takiej zgody miał, a nam ją wyrazi, no to w tym zakresie będzie on za to odpowiadał.
On, nie my.
Tak.
Mhm. A jak to jest, jeśli chodzi o transfer na przykład do Stanów Zjednoczonych? No bo tak, nie ma go, jak rozumiem, na tej liście krajów bezpiecznych zatwierdzonej przez Komisję Europejską, ale jednocześnie jest krajem no, cywilizacyjnie, technologicznie rozwiniętym. Prawnie, no to wiadomo, że tam w każdym stanie jest inna regulacja, ale no jest to bardzo częsty przypadek, że transferujemy dane do USA albo bierzemy dane od dostawców, którzy pochodzą z USA. To jak to wygląda w tym przypadku?
Tak, faktycznie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Unią Europejską bardzo często dochodzi do wymiany bardzo wielu danych, no to wynika z różnych stosunków gospodarczych.
W dwie strony.
Dokładnie tak. I tak naprawdę od wielu lat obowiązywały bardzo różne, bardzo uproszczone zasady przekazywania takich danych, żeby faktycznie móc ten obieg gospodarczy zapewnić. Mieliśmy między innymi program Safe Harbor z 2000 roku, który został unieważniony w 2015. Następnie mieliśmy Privacy Shield z 2016 roku, również która została unieważniona w 2020 roku. I w dużym skrócie, bo tutaj można napisać epopeję na ten temat, zadziało się tak za sprawą działań Maksymiliana Schremsa, który założył fundację i w ramach tej fundacji składa skargi właśnie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, podnosząc, że te wszystkie zasady przekazywania danych nie zapewniają tego podstawowego, źródłowego celu, jakim jest bezpieczeństwo danych.
Jego danych, jego Europejczyka danych do firm zarządzanych z poziomu Ameryki, jak rozumiem.
Dokładnie tak. Pierwsza skarga w ogóle dotyczyła przekazywania danych przez Facebooka z Irlandii do Facebooka spółki matki w Stanach Zjednoczonych.
No i jak to w tej chwili wygląda pod wpływem tych jego aktywności?
Przede wszystkim takie w ogóle główne zarzuty, na podstawie których unieważniano te poprzednie programy, chodziło o to, że według ustawodawstwa amerykańskiego służby tam po prostu mają zagwarantowany dostęp do danych, które trafiają do firm amerykańskich. A także problemem było to, że w USA nie było zagwarantowanej takiej kontroli, czyli dla nas jako dla Europejczyków nie było przewidzianych żadnych mechanizmów dochodzenia jakichś naszych praw w związku z przetwarzanymi danymi.
No, tam dane były po prostu takim towarem, którym można było dowolnie, mniej więcej bez ograniczeń, upraszczam oczywiście, handlować po prostu jak pietruszką.
Dokładnie tak, no i stąd też właśnie wzięła się ta aktywność wspomnianego aktywisty, z uwagi na to, że faktycznie z danymi działo się to, co chcieli wszyscy inni w koło i stanowiło to duże źródło zarobku, a po prostu dla tych firm bez jakiejkolwiek kontroli z naszej strony.
No i jak to w tej chwili wygląda?
Teraz od lipca 2023 mamy nowy program, to są takie ramy ochrony danych, Unia Europejska na linii z USA. Zostały podjęte porozumienie między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, na podstawie którego Stany Zjednoczone zobowiązały się do wprowadzenia pewnych ograniczeń, czyli faktycznie doszło tam do zapewnień o tym, że zostanie limitowany dostęp tych służb do danych w określonych przypadkach, a także, że zostanie zagwarantowana ta kontrola sądowa. No i na skutek tego porozumienia Komisja Europejska właśnie wydała taką decyzję, że jeżeli faktycznie te dane, te zobowiązania będą zagwarantowane i realizowane, to możemy uznać, że Stany Zjednoczone będą tym krajem bezpiecznym. Natomiast tutaj warunek jest też taki, że nie jest bezpieczny kraj sam w sobie, a jedynie bezpieczny będzie transfer do określonych firm, które wpiszą się do takiego rejestru prowadzonego przez Departament Handlu w Stanach Zjednoczonych. To jest taki troszkę mechanizm samocertyfikacji, czyli dana firma stwierdza, ja zapewniam gwarancję, więc się wpiszę. Także na razie tak to funkcjonuje.
Czyli sam kraj jako taki to jest Dziki Zachód, ale na tym Dzikim Zachodzie stoi samotna budka z jakąś firmą, która mówi: halo, jestem bezpieczna, bo chronię dane osobowe.
Bardzo dobre zobrazowanie.
Okej. A co jeśli dany dostawca, dana firma nie jest w tym rejestrze firm bezpiecznych, nie wpisała się, a może inaczej, ale to jest tak, że każda z tych firm wpisuje się na ten rejestr sama dobrowolnie, bo deklaruje, halo, jestem bezpieczna i zapewniam ochronę danych, czy ktoś to certyfikuje? Mówiłaś coś o samocertyfikacji, co to znaczy?
Tak, na razie funkcjonuje to w ten sposób, że firmy składają pewnego rodzaju deklaracje, że dają gwarancję ochrony. No oczywiście to może być przez departament jak najbardziej weryfikowane. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało. Natomiast jeżeli taka nasz dostawca usług, czy nasz podwykonawca przykładowo znajduje się w Stanach i jest wpisany do tego rejestru, to zakładamy, że on tę gwarancję daje. Wobec tego, jeżeli mamy dostawcę ze Stanów Zjednoczonych, która znajduje się w tym rejestrze, to możemy założyć, że te dane są bezpieczne, ten transfer odbywa się na zasadach podobnych lub zbliżonych jak przewidywanych przez RODO i nie potrzebujemy żadnych dodatkowych zgód, żadnych zabezpieczeń, standardowych klauzul umownych itd.
A jeżeli go nie ma w rejestrze, tego dostawcy?
Jeżeli taki dostawca w tym rejestrze się nie znajduje, no to mają zastosowanie te ogólne zasady z RODO, o których wspomnieliśmy, czyli musimy właśnie zastosować dodatkowe zabezpieczenia w postaci standardowych klauzul, tych ze wskazaniem środków technicznych, które muszą być stosowane, albo zastosować jakiś jeden z wyjątków przewidzianych w RODO, na przykład zgody.
A jeszcze jeden przykład mnie intryguje. No powiedzmy, że nie chodzi mi o sytuację, w której znaleźliśmy podwykonawcę w Bangladeszu, ale nasz pracownik, nasz deweloper jedzie na workation do Bangladeszu. I czy on tam może pracować na danych produkcyjnych naszej firmy, znaczy w aplikacji, którą rozwija? Siedzi sobie w tym Bangladeszu i co?
W przypadku takiego workation, tak naprawdę niezależnie od tego, czy to się gdzieś dzieje w innym rejonie Polski, w innym państwie w Europie, czy gdziekolwiek indziej na świecie, to mamy dopuszczoną pracę zdalną, którą jako na przykład software house dopuszczamy. I już z samego tego tytułu musimy dokonać analizy, czy w ogóle ten proces jest bezpieczny sam w sobie, bez względu na to, czy zawiera transfer, czy nie.
Aha, czyli barierą wejścia startową jest w ogóle to, że musimy ocenić sytuację, tak?
Dokładnie tak, ponieważ będzie to jakiś proces przetwarzania w naszej organizacji, więc na etapie wdrożenia RODO po prostu musimy sprawdzić, czy jest on bezpieczny, czy możemy zagwarantować, że nie wiem, na przykład przykładowy Kowalski, który pojedzie do Zakopanego, jest w stanie już zapewnić to bezpieczeństwo danych.
Jeżeli chciałby pojechać do Bangladeszu bądź Bali, bądź do innego bardzo atrakcyjnego kierunku turystycznego, no to już wtedy może wchodzić w grę transfer i to wymaga dalszej analizy.
Tylko takiego kraju, który na przykład nie jest na liście, znaczy nie jest w EOG, bo, prawda, ani nie jest na tej liście krajów bezpiecznych. Rozmawiamy cały czas o krajach no, trzeciego świata. No i co się w wyniku tej analizy może zadzieć?
Jeżeli, tak jak wspomniałam, dopuszczamy w naszej organizacji pracę zdalną, musimy ją przeanalizować samą w sobie, czy jest dopuszczalna. Jeżeli jednak właśnie jest to ten transfer, ten wyjazd jest już właśnie poza EOG, czyli na to umowne Bali, czy w inny atrakcyjnie turystyczny kierunek, musimy się zastanowić, czy będzie tam dochodziło do transferu danych osobowych, o którym właśnie rozmawiamy. I żeby to ustalić, nie zawsze będzie to rzecz taka oczywista. Może
Właśnie, czy w ogóle sam transfer nastąpi, tak? Bo jeżeli on jedzie z własnym laptopem, to to jest już transfer, czy jeszcze nie?
tak naprawdę każdy przypadek właśnie będzie wymagał takiego indywidualnego rozważenia.
Mhm.
Jest to tak naprawdę warunkowane tym, czy jest jakakolwiek możliwość, żeby jakiś podmiot z tego kraju trzeciego mógł zyskać dostęp do danych. Przykładowo, jeżeli nasz pracownik, tak, przykładowo, jeżeli nasz pracownik korzysta z naszego komputera tylko na naszym oprogramowaniu, loguje się przez jakiś, nie wiem, VPN, powiedzmy, który zapewnia mu dostęp do bazy w systemie, który znajduje się w EOG,
Że jest ryzyko takie, tak? Mhm. Szyfrowane to wszystko jest, prawda? Mhm.
jest szansa, że takiego transferu nie będzie, bo nie będzie żadnego punktu wejścia podmiotu z danego kraju.
Mhm.
Natomiast jeżeli już gdzieś takie ryzyko się pojawia, że jednak przykładowo dostawca internetu z danego kraju nam się pojawia, to już jest ryzyko, że jednak tego transferu dojdzie, ponieważ mamy gdzieś przepływ danych przez usługę pochodzącą z tego kraju.
Czyli on na przykład będzie pracował na jakimś otwartym Wi-Fi bez szyfrowania i będzie ryzyko, że w jakiś sposób przez te sieci w Bangladeszu dane z jego systemów wyciekną do Bangladeszu.
Tak, no chodzi tutaj właśnie o możliwość, że jakikolwiek podmiot z danego kraju, z danego Bangladeszu czy z tego Bali znajduje się w tym łańcuchu przepływu danych osobowych.
Mhm.
Jeżeli tak jest, gdzieś się jakiś dostawca czy jakieś narzędzie tam znajduje, no to mamy ten potencjalny dostęp osób z państwa trzeciego.
Ale to dotknęłaś ciekawego tematu, że możesz pojechać do umownego Bangladeszu i być turbo bezpieczna, bo zachowujesz wszystkie możliwe zabezpieczenia, dajmy na to, z własnym laptopem szyfrowanym i tak dalej, i tak dalej. I tam być totalnie bezpieczna, ale możesz się poślizgnąć na skórce od banana, jeżeli pojedziesz na workation do Zakopanego i tam będziesz jako na workation nie zachowywać procedur ochrony danych osobowych. Tak? Dobrze rozumiem.
Tak, jest to jak najbardziej możliwe.
Okej, czyli lepiej jechać na Bali.
<laughs> Pod warunkiem, że spełniamy te wszystkie gwarancje i faktycznie mamy zabezpieczenia.
No tak. To podsumowując, jak rozumiem, z tego wynika, co powiedziałaś, Patrycja, że transfer danych to nie jest coś, co możemy, transfer danych poza EOG, to nie jest coś, co możemy zignorować i potraktować po macoszemu w naszej organizacji, tylko powinniśmy temu poświęcić odpowiednią uwagę.
Tak, zdecydowanie jest to kwestia, nad którą w organizacji trzeba przysiąść, trzeba ją przeanalizować i trzeba to wykonać w każdej organizacji. W szczególności dlatego, że swego rodzaju jest to taka codzienność w funkcjonowaniu biznesu, w szczególności software house'ów, bo mamy podwykonawców z zagranicy, czasami działają z bardzo egzotycznych krajów, mamy korzystanie z usług outsourcingowych, mamy workation, mamy szeroki katalog narzędzi programistycznych, informatycznych, gdzie dostawcy są z całego świata. Ponadto nie możemy wykluczyć też sytuacji, że nasi klienci będą spoza EOG albo my jako software house na przykład, jako spółka możemy też należeć do jakiejś grupy kapitałowej, w której inne podmioty się na przykład znajdują poza EOG bądź są ze sobą powiązane.
Mhm. Czyli mówiąc krótko, hasło transfer danych powinien podlegać procesowi ciągłego takiego skanowania intelektualnego w naszej firmie pod kątem tym, o którym powiedziałaś, i po prostu musimy być na tym tle wyczuleni.
Tak.
A jak już się wyczulimy, to możemy pojechać i odpocząć sobie na Bali, czego wszystkim życzę. Świetna wyspa. Dziękuję, Patrycja, jeszcze raz za dzisiejszy sprint. Dziękuję za te nasze ostatnie 4 sprinty dotyczące RODO. Myślę, że one naszym słuchaczom dużo wyjaśniły, jeśli chodzi o podejście do RODO przy prowadzeniu biznesów z IT, przy prowadzeniu software house'u. Myślę, że o tych tematach jeszcze będziemy w kolejnych sezonach rozmawiać, bo jest to oczywiście studnia bez dna. To był podcast do Meritum Prawniczy Sprint. Do usłyszenia.
Patrycja Cydejko.
I Tomasz Ejtminowicz.